Panienko Najświętsza, ja by ci prosiła, żebym ja jeszcze mogła na kordonku te serwetki porobić, bo mi się ręka odzywa. Ta, co mi Kazimierz połamał tyle razy i kark, odzywa mi się teraz. Kiedyś to się kości zrastały bardzo szybko i bardzo łatwo. A teraz to mi się odzywa ta ręka, palce mi nie chodzą, nawet jak różaniec robi, to też te palce bolą od tego. Najświętsza panienko, bo to grosza się trochę zarobiło od tych serwetek. I za księdza Michała się modlę, co umarł staruszek. Taki dobry był człowiek, miej go w swojej opiece. I ślub nam dawał z Kazimierzem. I przy spowiedzi mi tak powiedział przed ślubem. Zapytał mnie, prze was bardzo do siebie z Kazimierzem. Ja powiedziała, bardzo, bardzo nas prze. No jak to młody, wiadomo to. No, a on powiedział tak, a ufasz ty Najświętszej i zawsze dziewicy? Ufam, ufam. No, to ona tobie też ufa, to donieś dziewictwo do ołtarza. I doniosła, doniosła, jak moja babka, jak moja prababka. Doniosła dziewictwo. No, a Kazimierz to, to, to on, jak się upił na weselu, to właściwie tak do dzisiaj nie skończył pić. Ale ksiądz, ale ksiądz Michał zawsze coś takiego mądrego powiedział. Przyszło się do niego, siadło się, popłakało, a on powiedział: kobieto, każdy ma swój krzyż. I ty swój niesiesz, taki, że twój mąż pije, a po alkoholu mu się krew burzy, krew burzy, ręce ci łamie, taki twój krzyż. Każdy jakiś ma, kobieta. I tak od razu lżej na duszy, od razu się do domu wróciło, znosiło się to lepiej. No a czasem już, jak już on zaczął do tej Walusiakowej chodzić, wdowy, bo chodził do niej, chodził, to ja tam poszłam do księdza, mówię, nie wytrzymam tego, serce mi się rozrywa, nie śpię po nocach, gardło takie ściśnięte. A ksiądz mówi tak, męskie przyrodzenie takie jest, grzeszne jest bardzo, w niebie go osądzą, ale tego nie osądzaj, kobieto, to nie od tego jesteś. I od razu już tak lżej na duszy i poszło się do domu i zniosło się to wszystko. A czasem się poszło do księdza Michała i powiedziała, co będzie, jak on żelazo weźmie kiedyś, głowę nam porozbije. Czy to nie lepiej ze wsi uciekać, wziąć dzieci i gdzie tam oczy poniosą? A ksiądz Michał mówi tak, kobieto, a przed kim ty przysięgałaś? Przed Kazimierzem tym twoim głupim, czy przed Bogiem? A przed Bogiem przysięgała.
Tak. No to już nie ma więcej co myśleć i mówić. Trzeba do domu wracać i nieść swój krzyż. Tak. I nieść ten swój krzyż. No to niosę, no to niosę, tylko żeby mnie ta ręka się nie odzywała. Najświętsza Maryjo. No, radia trochę posłucham, to się od razu lepiej zrobi. Muzyczka może będzie jakaś.
Przed
Ołtarzem w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w krakowskich Łagiewnikach Jacek Kurski i Joanna Kurska powiedzieli sobie sakramentalny tak. Ona, rozwódka, on po dwudziestu latach małżeństwa. Jacek Kurski, były prezes T V P, a obecnie doradca zarządu, ma troje dzieci. Przez dwadzieścia lat był w związku małżeńskim którą poślubił przed ołtarzem.
z Moniką Kurską,
Aby zatem wziąć ślub kościelny ponownie, musiało dojść do unieważnienia poprzedniego małżeństwa przez Kościół. W uroczystościach kościelnych wzięli udział najwyżsi przedstawiciele władz państwowych i partyjnych Prawa i Sprawiedliwości. Trudno się dziwić. Władze naszego kraju chcą, aby zapanował porządek norm chrześcijańskich.
Szkoda, że księdza Michała nie ma. Człowiek by poszedł, zapytał, co myśleć. On by powiedział. Od razu lżej na duszy by się zrobiło. Wierzę w powszechny święty apostolski Kościół.